Cześć, witam was w odcinku dzisiaj opening prezentów. Zaczniemy sobie od openingu prezentów konkretniej. Potem otworzymy sobie inne rzeczy. Najpierw otworzymy sobie różowy mały prezencik. Wypadł nam polarne pasmo, czyli animacja lotu. Teraz czas otworzyć sobie prezent drugi, niebieski, z tym, że trochę za wcześnie po niego przyszedłem chyba. No dobra, no to ile jeszcze? 3, 2, 1, 0. O, zgadłem idealnie. No dobra, no to co, czas chyba otworzyć nasz piękny prezencik niebiesko-biały. No i dostaliśmy z tego tło profilu. Konkretniej, nie wiem, co to jest, tło wczytywania, ekran wczytywania, grzeszy mi tutaj. Dobra, czas sobie otworzyć kolejny, tym razem biały, całkowicie biały, szary prezencik, niewielki, tak samo jak ten poprzedni, ale miejmy nadzieję, że coś fajnego z niego wypadnie. No i dostaliśmy skina, wełniak. Skin swoją drogą bardzo ładny, myślę, że mogę go polecić. Jeśli ktoś jeszcze nie otworzył tego prezentu, to ma czas do 6 grudnia, stycznia znaczy. A teraz czas otworzyć większy prezent. No i dostaliśmy z niego Christabelle, czyli strój recolor tego darmowego skina dostępnego w sklepie. Chyba nadal jest dostępny, nie jestem pewien, ale nie wygląda najgorzej. Aczkolwiek wydaje mi się, że ten niebieski jest ładniejszy. Nie wiem czemu, ale jakoś tak bardziej mi do gustu chyba pasuje. Może się wtopić w tło śniegu. Dobra, czas na Arsenal. Pierwsze co wbiłem do gry, zobaczyłem jakiś drop. Nie wiem, co to jest. Skin czasu, coś tam. Dalej skin do broni, jakiś Time Demon Seed do efektu śmierci, no i oczywiście nóż. Nóż jest ogólnie moim zdaniem najciekawszy, aczkolwiek dostaliśmy jeszcze ekran pośmiertny dla osób, które zabijemy. Osobiście uważam, że nóż jest najlepszy ze względu, że ma takie ładne efekty przy oglądaniu, że prawdopodobnie będzie jednym z lepszych noży.
Oczywiście w międzyczasie wyszedł jeszcze kod Merry 2021 do Tower Defense Simulator, który odblokował nam skina do farmy. Jest to skin prezentu. Moim zdaniem opłacało się ten kod wpisać, niestety nie zdążyłem wam go nagrać, tak żeby wrzucić go w dniu, w którym był jeszcze dostępny. Kolejna gra, tym razem teamówka, czyli coś jak Enlisted, chyba tak się gra nazywała. Jest całkiem fajna. No i kupujemy w niej sanie. Sanie są bardzo ładne, szybkie przede wszystkim. No i mają ciekawe efekty. Dobra, czas zobaczyć inną grę, jaką jest Valorant. W Valorancie ogólnie nic ciekawego nie wyszło. To samo co rok temu, czyli walka na śnieżki. Jest w sumie nic szczególnego tam. Było tak samo rok temu, tylko skin nowy zestaw wyszedł, który wyświetli wam się już za sekundkę. Swoją drogą zestaw jest bardzo ładny i szczerze, jak komuś nie jest szkoda pieniędzy na Valoranta, to polecam sobie go sprawdzić. Odkryłem tak samo, że można niszczyć cudze śnieżki. Wystarczy tylko swoją śnieżką trafić w cudzą i wtedy obydwie śnieżki się niszczą. Rok temu chyba tego nie było. No to co, chyba przechodzimy dalej, tym razem Spike Rush. Nic szczególnego się nie zmieniło tam. To samo co w ostatnich filmach, czyli jakoś chyba to samo co rok temu. Trochę się pokampiłem, no bo w końcu nie grałem chyba z pół roku w tą grę. Nie no, grałem w październiku, jak wyszedł Chamber.
Zostało 30.
6 HP, trochę szczęścia w nieszczęściu.
Został jeden wróg.
No oczywiście mamy tego killa jednego, w sumie dwa killa mamy. Tak czy inaczej przechodzimy do kolejnej gry, jaką jest Devil Quest Krampus, czyli nowy boss w grze. Wpierw otworzymy sobie prezent i z prezentu dostaliśmy ciastka, 5 ciastek i śnieżkę, którą nie wiem, co ta śnieżka robi, szczerze mówiąc. Chyba prezent jest dostępny do otwarcia jakoś co 5-10 minut, tak samo jak ostatnio. Ale czas chyba pojechać do Krampusa. Pierwsze co, jakiś typ siedzi na moście, nie wiem, jak on się tam dostał i szczerze jestem ciekaw. Jakiś bałwanek sobie stoi i jest on groźniejszy, niż się wydaje. Tutaj jakieś przeszkody nie są najcięższe, w sensie bywały cięższe w evencie rok temu. Mamy tutaj Krampusa, jakieś zwłoki leżą, nie wiem od czego, ale czemu by nie strzelić? Jakiś typ do mnie strzelał z dupy, nie wiem dlaczego, czy uznał, że ja do niego strzelam, czy o co chodzi, ale finalnie niestety mnie zabił. Oczywiście będziemy się rewanżować na nim. Zobaczmy, co jest z bałwankami. No, nic szczególnego, wypada z nich węgiel i głowa. Nie wiem, co ta głowa daje, ale chciałem bardzo ją mieć, dlatego uznałem, że za nią pobiegnę. No i jednocześnie prawie się zabiłem dzięki temu. No aczkolwiek chyba to nie jest nowość, że się zabijam u siebie na filmach. Nic akurat ta głowa mi nie dała. Przynajmniej na obecną chwilę nie wyświetla się to. Nigdzie. Czas spróbować kolejny raz. Mam mało HP, a ten typ chyba znowu po mnie biegnie niestety, no ale chyba znowu będzie RIP. Oczywiście udało mi się zbić mu trochę HP. Aczkolwiek podniósł jakiś token. Jestem ciekawy, co to był za token. W sensie nigdy nie widziałem takiego tokenu. Możliwe, że to jest coś nowość, jakieś eventowe punkty. No to co, chyba czas spróbować się odwdzięczyć mu za to, że nas zabił. Pierwszego jakoś stamtąd wywabić. Wcześniej strzeliłem w ptyśla, to się zdenerwował, więc teraz też powinno to działać i to prawda, bo biegnie po mnie. Także złapaliśmy go. Czas go dać do aresztu. Biegnie za nami Krampus, dostaliśmy po dupie. Na szczęście udało mi się jakoś uciec. I dostaliśmy 718 golda za niego.
Dobra, czas się pozbyć chyba tego Krampusa. On ma chyba 7 koła HP z tego co pamiętam. I co jak co, ale nieźle bije. To chyba skampimy się tu na chwilę. A. No cóż, okazuje się, że Krampus też może przechodzić przez ściany, tego nie wiedziałem wcześniej. Dlatego też się tego nie spodziewałem. Ale wypadł z nas węgiel oczywiście, więc sobie pozbieramy go potem, bo jest chyba 20 za sztukę. W Valorant, jakim Valorancie? W Fortnite no dziwne rzeczy się dzieją na święta. Na przykład można przenikać przez auta, może nie każde, bo na przykład to, co tu stoi zielone, działa normalnie. Aczkolwiek ten mini quad jakiś nienaturalny. Dalej, no cóż. Kolega pokazał mi, że da się zespeedrunować bossa Moltena, więc chciałem sprawdzić to i faktycznie zrobiliśmy go bardzo szybko. A cała taktyka wymaga jedynie 6 gladiatorów. I nic więcej. To wszystko. Żeby dojść do Molten Bossa oczywiście. Dalej już będą potrzebne. No i co? Wygraliśmy. Co za to dostaliśmy? 500 golda i to wszystko w 12 minut. Więc spory, niezły czas, moim zdaniem. On twierdzi, że jest to world record, aczkolwiek wydaje mi się, że mogli to ludzie przebić. To dawno temu. Tak czy inaczej, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia jutro w podsumowaniu kanału. Taki jest plan.